Dzień dobry, witajcie. Kolejny cykl z cyklu naszego, jeśli chodzi o wywiady z babickimi przedsiębiorcami, ale dzisiaj troszeczkę inaczej. Mamy dzisiaj przedstawiciela największego stowarzyszenia sportowego na terenie gminy Stare Babice, Naprzód Stare Babice, prezes Marek Kamiński. Cześć Marku.
Witam serdecznie, cześć Radziu.
Rozmawiamy o, o tym, jak koronawirus uderza w babickich przedsiębiorców. Dzisiaj porozmawiamy, jak uderza w stowarzyszenia, jak uderza w sport. No bo tak jak ja na wstępie powiedziałem, największe stowarzyszenie pod względem liczby trenujących.
Tak jest, no, tu się zgadza. Mamy około dwustu pięćdziesięciu członków stowarzyszenia, którzy czynnie, można powiedzieć, biorą udział w rozgrywkach organizowanych przez Mazowiecki Związek Piłki Nożnej. Są też już w tym dzieci, którzy ta, które tak naprawdę są naborowym rocznikiem, są też dziewczynki, które takie jakby, nie takie jakby, tylko cały czas je przyby, przybywa ich. No i tutaj tak jakby to wszystko się zaczęło kręcić, więc tego jest, można powiedzieć, dużo, jeżeli chodzi o, o nasze stowarzyszenie.
No jasne, ale oczywiście no tak, no, yy, zaczynając od początku roku kalendarzowego, to zaczęliście przygotowania ze wszystkimi drużynami, również młodzieżowymi do, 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 do rundy wiosennej, czyli do tej drugiej części, drugiej części tego sezonu.
Tak,
No i w połowie marca temat związany z koronawirusem, jak to, jakie decyzje żeście podjęli, bo rozumiem, że wszystko jest wstrzymane, no nie trenujecie, to wiemy.
tak,
Przebiegam ulicą Południową, tam widzę boiska puste, serce mi się kraja, jak jest pusto na obiektach sportowych.
tak. Pusto, tak jest. Mhm.
No i jak to, jak to z waszej strony wygląda?
No powiem Ci, Radziu, powiem Wam wszystkim tak, no, tak jak wszystkie drużyny, nasze stowarzyszenie przystąpiło do treningów siódmego stycznia, to już zaraz po okresie noworocznym i, i jak, jak, jak trenerzy zaplanowali, tak wszyscy żeśmy wystartowali, wszystkie nasze dwanaście drużyn plus te dwie grupy naborowe. Problemem w tamtej chwili była dla nas hala, no bo pomieścić wszystkie drużyny na hali, no to już był tak jakby problem. Oczywiście drużyny seniorskie wystartowały na dworzu, po części tam delikatnie można powiedzieć tej hali sobie wykorzystali, natomiast jeżeli chodzi o, o drużyny, no wiadomo, że planowaliśmy to już po zakończeniu zeszłej rundy, czyli mieliśmy już na początku stycznia halowe turnieje u nas na hali w Zielonkach, graliśmy o puchar wójta gminy Stare Babice, graliśmy o puchar prezesa Centrum Fotowoltaiki pana Michała Suszki, graliśmy o puchar pierogarni pana Tomka Zawadzkiego. Później wystąpiliśmy na turnieju halowym w Łomiankach, mówię tu o drużynie seniorów, która ten turniej również wygraliśmy oczywiście, oczywiście, no wygraliśmy.
o Puchar Burmistrza Łomianek. Później zaczął się okres taki, gdzie już doszły sparingi, mecze kontrolne, gdzie już tak naprawdę na, wchodziliśmy, można powiedzieć, na pełne obroty. Drużyny młodzieżowe, no wiadomo, jak nie turnieje, no to zaczęły się już powoli mecze kontrolne. Na, na hali trenowaliśmy dość długo ze względu na to, że pogoda no, nie pozwalała, aby te dzieci wyszły na dwór. Podjęliśmy decyzję, że na początku marca już będziemy próbowali jednak na tym dworzu ćwiczyć. Mieliśmy gdzieś tam, był kiedyś plan, żebyśmy wyjechali na obóz do Hiszpanii w drugim tygodniu ferii. Na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że dobrze się stało, że żeśmy tam nie pojechali, no bo odpowiedzialność, jaka by spadła na nas, byłaby ogromna i, i, i mogło to by być różnie. No i przyszedł dzień dwunastego marca, gdzie zapadła decyzja o, o zawieszeniu takich jakby zajęć sportowych. No decyzja jednoznaczna, bo musieliśmy tak jakby my jako zarząd, trenerzy podjęliśmy decyzję, że wstrzymujemy na chwilę obecną zajęcia sportowe. Niemniej kontaktowaliśmy się tutaj z Gosirem, kontaktowaliśmy się z władzami gminy, żeby, żebyśmy wszyscy tą decyzję, tę decyzję podjęli jednogłośnie, więc tutaj wstrzymanie, myśleliśmy, że to będzie chwilowe. Na dzień dzisiejszy wiemy, że to się wszystko tak jakby wydłuża i wydłuży. No, mogę powiedzieć, że na chwilę obecną rozgrywki młodzieżowe w okresie wiosennym się zapewne nie odbędą. Jest to już prawie że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, a w przyszłym tygodniu prawdopodobnie na sto procent zostanie potwierdzone.
Mówisz o młodzieżowych, mówisz o młodzieżowych.
Pytały, tak, tak, o, o drużynach młodzieżowych. Jeżeli chodzi o drużynę seniorów, bo też nie wiem, czy zadałeś już takie pytania.
No ale interesuje nas, interesuje.
Jeżeli chodzi o druży-, jeżeli chodzi o drużynę, drużyny seniorów Naprzód Stare Babice, jak sam wiesz, naszym celem był, jest w dalszym ciągu awans do Ligi Okręgowej. Po prostu chcemy wrócić tam, gdzie uważamy jest nasze miejsce i po rundzie jesiennej, gdzie wygraliśmy jedenaście meczy, jeden zremisowaliśmy, byliśmy liderem A-klasy trzeciej grupy. No i z wielkimi nadziejami, powiem szczerze, jeszcze nie widziałem takiego roku, gdzie by na treningi przychodzili prawie że wszyscy zawodnicy i wszyscy trzy razy w tygodniu naprawdę sumiennie trenowali, przygotowywali się. Rozegraliśmy bodajże osiem czy dziewięć sparingów, zaliczyliśmy dwa turnieje halowe, więc no tutaj oczekiwania moje, trenerów, jak i całej drużyny były wielkie, ogromne, ale one są dalej, bo żeśmy sobie założyli, że jesteśmy cały czas w kontakcie.
Inter- zapewne interesuje wszystkich, jak, jak potoczy się to dalej, bo e,
No właśnie, właśnie. Jak, jaka, jakie są rokowania ze strony administratora rozgrywek, czyli Mazowieckiego Związku Piłki Nożnej? Czy, czy mieliście jakieś odprawy zebrania, czy jesteście informowani, jakie są zamiary?
powiem tak, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o Mazowiecki Związek Piłki Nożnej, to e, fajnie, bo e, są otwarci dla klubów, oni jako organizatorzy, e, nawet nie powiem, że bo dość, jesteśmy w dość częstym kontakcie ze sobą, żeby wiedzieć, co mamy planować, co mamy robić. I, i na chwilę obecną były trzy warianty. Pierwszy wariant był taki, że jeżeli ten, ta pandemia tak jakby ustąpi do końca kwietnia, bo rozgrywki są zawieszone do, do dwudziestego szóstego kwietnia, to wystartujemy w pierwszy weekend majowy. No, moje pytanie brzmiało, ale jak to? Przecież żeśmy tak naprawdę stracili cały okres przygotowawczy, bo tu nie można nic mówić o podtrzymaniu tego, co żeśmy zrobili, bo umówmy się, no to jest liga amatorska, my nie trenujemy pięć razy w tygodniu, tylko trenujemy trzy razy w tygodniu, nie trenujemy dwa razy dziennie, tylko trenujemy raz dziennie, więc to są trzy, tygo-, trzy jednostki treningowe w tygodniu plus czwarty mecz, więc powiedziałem, że to na pewno się przyłoży na kontuzję, więc będzie to bardzo ciężkie, więc no niestety wa- wariant pierwszy jest taki, że albo, albo wystartujemy i dogramy wszystkie kolejki, bo gralibyśmy wtedy sobota, środa, sobota, środa i tak do końca czerwca. Wariant drugi byłby taki, jeżeli ten scenariusz jednak będzie taki, że ta pandemia nam nie pozwoli ruszyć z początkiem maja, a być może pozwoli ruszyć z, nie wiem, połowie maja, może pod koniec maja. Związek, była taka myśl, żeby podzielić naszą tabelę na grupę mistrzowską i grupę spadkową, więc tutaj w naszej grupie jest trzynaście drużyn, my zapewne bylibyśmy w tej pierwszej szóstce, bo tak miała chyba by wyglądać.
Aha.
Rozegralibyśmy pięć spotkań mistrzowskich i, i, i tutaj tak jakby wyłoniły się dwie drużyny, które by awansowały do Ligi Okręgowej. No my jesteśmy akurat, mamy taki plus, mamy sześć punktów przewagi nad drużyną trzecią i gralibyśmy trzy mecze u siebie, więc wystarczy, że wygralibyśmy trzy i już w tej lidze okręgowej byśmy byli. No a trzecia, trzeci wariant jest taki, że scenariusz może się ziścić i, i rozgrywki się zakończą, rozgrywki się zakończą z tabelą, która została po jesieni, czyli mecze, które żeśmy rozegrali, będą takie jakby, będą miały wpływ na to, kto awansuje, bo bodajże my, my na pewno i chyba Korona Góra Kalwaria jest na drugim miejscu i te dwie drużyny awansowałyby do Ligi Okręgowej, natomiast nikt by nie spadł i tutaj tak jakby To chyba będzie najbardziej realnym scenariuszem na, na, na rozgrywki, czyli młodzież nie gra w ogóle w tym półroczu, a jeżeli chodzi o rozgrywki seniorskie, prawdopodobnie zakończy się tak, że tabela będzie ta, która została, była, była na jesień, czyli będzie to tabela końcowa rozgrywek i, i naprzód.
Czyli, czyli rozumiem, rozumiem, to jest taki wariant jak w Ekstraklasie proponowany, że utrzymane wyniki z jesieni.
Tak, jest to, tak, tak, jest to taki wariant, jaki jest proponowany w Ekstraklasie. Niemniej nam, tak jakby, nie wiem, czy wiesz, UEFA, e, UEFA chce, żeby jednak te rozgrywki w Ekstraklasie zostały dograne, bo zespoły z Ekstraklasy mogą nie zostać dopuszczone do pucharów.
<laughs>
No, nam na razie te puchary nie grożą, e, tylko i wyłącznie puchar wojewódzki e, i, i tylko tyle, więc tak czy owak, no my chcemy, a zapewne tak się stanie, że do tej okręgówki e, awansujemy. I szkoda, że nie przy pełnym, tak jakby rozegranym e, sezonie, no ale naszym celem był powrót i, i tak, tak czy tak, no będziemy się cieszyć. No, jeżeli chodzi o rozpoczęcie rozgrywek, no to, to też mogę dodać, bo być może będzie tak, że <laughs> nikt nie spadnie, ale wszyscy awansują i w lidze okręgowej znowu na e, przyszły rok może być, czyli na rundę jesienną może być dwadzieścia drużyn w okręgówce.
No,
Czyli tutaj też tak jakby się będzie spory wachlarz, będziemy grali również co trzy dni, bo to będzie dziewiętnaście <laughs> kolejek na jesieni i dziewiętnaście na wiosnę, więc będzie prawie, to jest liga, w lidze angielskiej tak grają, więc no my też będziemy musieli tak jakby pomyśleć.
dokładnie.
No, niemniej no, na dzień dzisiejszy czekamy na decyzje, prawdopodobnie one się ukażą w przyszłym tygodniu. No i zobaczymy, co dalej, bo powiem szczerze, żeśmy włożyli ogrom pracy w przygotowania do sezonu, zarówno w drużyny młodzieżowe, jak i drużyny seniorskie, drużyny młodzieżowe, jak wiesz, awansowało trzy drużyny do trzeciej ligi. No i tutaj też trzeba było tak jakby poświęcić troszeczkę czasu, zapewnić sprzętu, który żeśmy zamówili i nie, w tej chwili nie wiemy, czy tak jakby na pewno za niego zapłacimy, tylko nie wiemy, czy nie poprosimy o wstrzymanie tak jakby transzy płatności, bo, bo to też tak jakby mieliśmy zapłacić z środków własnych, tak, bo budżet, który się składa u nas w klubie, jest z dotacji gminnej, środków własnych i środków uczestników zadania, więc to takie jakby
No, bo Przed, przed, przed jakby ogłoszeniem, przed dwunastego marca, przed stanem epidemicznym był, były wyniki konkursu ogłoszonego na dotację z gminy. Rozumiem, że dostaliście dofinansowanie. Czy ono jest podobne, takie jak rok temu? Zapewne pewnie nie spełnia, nie spełnia to waszych wszystkich oczekiwań, jeśli chodzi o finansowanie, no ale ten poziom chyba został utrzymany, tak?
Powiem tak, Radziu, no wiadomo, no jak każde, każde stowarzyszenie, każdy klub tych środków chcielibyśmy więcej. No, na drużynę seniorów dostaliśmy podobne środki jak w zeszłym roku. Tu był, tu był, tu fakt troszeczkę myśleliśmy, że dostaniemy jakieś środki na drugą drużynę, bo założyliśmy drugą drużynę z myślą tą, że młodzież, która będzie kończyła rocznikowo, powiedzmy, rocznik juniora, powoli tak jakby była poprzez drugą drużynę przygotowana do gry seniorskiej. Wiadomo, byłaby tam mieszanka. Na dzień dzisiejszy chcemy tak zrobić i, i tutaj tak jakby idziemy w tym kierunku, czyli ten rocznik, który grał dwa tysiące jeden, dwa tysiące trzy, teraz już jest, kolejnym jest dwa tysiące pięć, no tyle tylko, że ci akurat jeszcze <laughs> grają w lidze, ale tutaj druga drużyna to jest odskocznia dla pierwszej. Okej, jeżeli chodzi o, o dotacje dla drużyny seniorów, e, chcieliśmy pociągnąć to też ze środków własnych i środków e, od sponsorów, których, e, którzy, którzy są w klubie. E, jeżeli chodzi o e, dotacje dla młodzieży, no też chcieliśmy tych pieniążków więcej, aczkolwiek e, budżet e, żeśmy dopięli i, i pytanie tylko teraz rodzi się takie, czy, czy sponsorzy, od których mieliśmy, chcieliśmy znowu podpisać i tak jakby przedłużyć okres sponsoringu dla naszego klubu, <clears throat> będą tak jakby chcieli dalej z nami być, bo wie, wiemy wszyscy, jak wygląda gospodarka, wszystkie firmy praktycznie albo i w większości są pozamykane, więc tutaj tak jakby będziemy rozmawiać, no ale uważam, że nie dziś, nie, nie jest to miejsce na dziś i nie jest to ten czas, więc mamy ważniejszy problem, bo mamy problem z, pandemii, z pandemią koronawirusa i, i tutaj to tutaj taki jakby jest przeciwnik, którego nikt nie zna i nikt nie wie, jak z nim walczyć.
Oczywiście.
No, na dzień dzisiejszy e, powtarzamy i mówimy wszystkim naszym e, piłkarzom, wszystkim sportowcom, ogólnie wszystkim ludziom, żeby nie myśleli, że sportowiec ma to do siebie, że jest bardziej odporny na to. Nie, tutaj jest potrzebna dyscyplina i musimy tak jakby trzymać się tego, co rząd powie z góry. Jeżeli mamy być w domu, to bądźmy w domu. Jeżeli rząd powie, że mamy chodzić do sklepu tylko i wyłącznie wtedy, kiedy nam jest, kiedy jest taka potrzeba, to idźmy do sklepu tylko i wtedy, kiedy jest potrzeba. Nie, nie chodźmy tak jakby, kiedy nam się widzi. Jeżeli e, mówimy, żebyśmy nie biegali, no to jesteś akurat e, osobą, <laughs> która dość dużo biegała, bo często cię widziałem, no to Radziu, nie biegaj, no siedź w domu tak jak to robisz zapewne teraz.
Ja sobie wymyśliłem, ja sobie wymyśliłem, że wokół domu mogę biegać, bo mam taką pętlę sto metrów, to wiesz, <laughs> jak zrobię takich parędziesiąt kółek, to może mi jakoś, wiesz, zastąpi, zastąpi to, no.
Aha, rozumiem. Rozumiem, ale, ale trzymajmy się tego, co, co, co tutaj mówi góra, no są bardziej mądrzejsi, e, trzymajmy się tego, co mówi rząd, trzymajmy się to, co wy tam mówicie jako władza naszej gminy, więc przestrzegajmy tego przede wszystkim. Dyscyplina, dyscyplina, raz jeszcze dyscyplina i uważam, że damy radę.
Tak jest. A słuchaj, powiedz jeszcze, bo, bo obserwuję profile społecznościowe różnych stowarzyszeń, klubów z ró-, na, na różnych poziomach rozgrywkowych. Czy jakiś trening indywidualny wprowadziliście, coś próbujecie w ten sposób podtrzymywać formę?
Znaczy, wiesz co, Radziu, jest, ja powiem tak, jeżeli chodzi o pierwszą drużynę, no to Piotrek Michalski no jest naprawdę specjalistą, jeżeli chodzi o prowadzenie zajęć z seniorami. No, co by nie mówić, jedenaście lat w Ożarowiance, nie powiem, grał w Ursusie na szczeblach chyba drugoligowych czy pierwszoligowych, więc go, trener ma doświadczenie. No, było, był plan taki, że na początku chłopaki dostawali jakieś tam rozpiski, mieli we własnym zakresie tak jakby się ruszać, biegać, korzystać z jakichś tam rzeczy, które są potrzebne, aby podtrzymać tlen i, i siłę. No ale tutaj tak jak widzisz, no, kolejne kroki powodują to, że nie można przebywać w grupie do dwóch osób, później nie można wychodzić z domu, więc tutaj już nie ma mowy, aby podtrzymać to, co się wypracowało w zimę, no bo to, tak jak mówię, my jesteśmy klubem amatorskim i no wiesz, no można zrobić przysiady, <laughs> pompki, no ale to jest tylko i wyłącznie dla to, aby, abyśmy się, tak, abyśmy się lepiej czuli i, i tyle.
To prawda. Improwizacja.
No a jeżeli chodzi o wypracowane i wypracowane i naładowane akumulatory, które żeśmy ładowali w styczniu, lutym, no i w połowie marca, no to no niestety będzie trzeba tak jakby zacząć robić to od początku.
No dobrze, Marku, no to będziemy chyba już kończyć, no bo jakby wszystkich problemów tutaj podczas tej rozmowy nie wyczerpiemy. Też trzeba, myślę, docenić pozostałe stowarzyszenia na terenie gminy Stare Babice, które działają, też robią świetną robotę.
Tak, dokładnie. Ja powiem tak, no dość często przecież razem wspólnie żeśmy się widzieli na treningach na hali Gosirów w Zielonkach Parceli. Byliście, wy Stare Babice biegają, jest badminton, jest tenis stołowy, jest akrobatyka, jest koszykówka, więc cieszę się, że tych dyscyplin przybywa. <clears throat> Niemniej e, chciałbym, aby, aby wszyscy ci, którzy trenowali, przekazali, że jednak dyscyplina to jest jedyne, jedyne rozwiązanie, które pomoże nam w zachowaniu spokoju i wyjściu z tej pandemii cało.
No ja myślę, że sport jest ważny, ale w tym momencie nie jest najważniejszy i tego się trzymajmy.
No dokładnie, no na dzień dzisiejszy jest, jest, jest rzecz ważniejsza. Każdy z nas chciałby robić to, co lubi, tym, tym czym się pasjonuje. Niemniej <clears throat> zeszło to na drugi plan i na dzień dzisiejszy mogę tylko powiedzieć, że mamy w drużynie którzy, zawodników, którzy działają charytatywnie na, na, dla schronisk, działają, wyszli z inicjatywą, aby pomagać osobom starszym, tym, którzy chcą, żeby im zrobić zakupy, dowieźć do domu. To wszystko też u nas w drużynie. Niedługo wyjdziemy z inicjatywą, już sam zapewne zobaczysz, wyjdzie komunikat, że będziemy chcieli wspierać jednostki, które udzielają nam pomocy. Być może będzie to straż w Babicach. Zobaczymy, jeszcze się zastanowimy, ale chcemy zrobić zbiórkę masek, rękawiczek, wszystkiego, co będzie potrzebne naszym służbom i będziemy chcieli to przekazać.
Dobrze, Marku, serdecznie Ci dziękuję. Wspierajmy się koniecznie w tym trudnym czasie.
Dzięki.
To myślę fajna rozmowa, bo jak wiadomo, no, koronawirus nie uderza tylko w przedsiębiorców, nie uderza w samorządowców, uderza we wszystkich, uderza również w sport, który jest nam tak bliski i cenny jest dla nas.
Tak jest.
Dlatego jeszcze raz serdecznie dziękuję za tą rozmowę.
Ja również dziękuję. Chciałbym, Radziu, tylko tak dodać na koniec do naszych sponsorów, że chcę, żebyście wiedzieli, że my też jesteśmy z wami. Wiemy, że nam pomagaliście mocno na jesieni, pomagaliście nam mocno wejść w sezon, więc my też będziemy chcieli się wam odwdzięczyć reklamą i wsparciem dla waszych firm, jak i wszystkich firm lokalnych. No było hasło e, e, wspierajmy sport lokalny, więc my będziemy wspierali również przedsiębiorców lokalnych. Jesteśmy razem i mam nadzieję, że wygramy.
Super, dziękuję jeszcze raz za rozmowę. Pozdrawiam, do zobaczenia, cześć.
Dzięki, cześć.